Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będę robił kabanosy. Domowe kabanosy. Będą kruche i smaczne i mega aromatyczne, a więc do dzieła. Słuchajcie, tutaj sprawa wygląda następująco. Mam przygotowany boczek, łopatkę i po kawałku karkówki. Mięso ma podzielone na dwie części, ponieważ jedną będę mielił na sitku drobnym, a drugą część będę mielił na sitku grubym. Ale najpierw mięso musimy pokroić w kostkę i zapeklować. Boczek i kawałek karkówki kroję w drobną kostkę. Boczek oczywiście bez skóry. Boczek pokrojony i przekładam go z powrotem do blachy. I teraz kawałek karkówki również kroję w taką samą kostkę. Teraz kroimy łopatkę. Również w taką kostkę. Słuchajcie, mam y, dużo zawsze pytań odnośnie moich noży, że one są zawsze takie ostre. Zobaczcie, to nie jest jakiś mega markowy nóż, ale on służy tylko mi. Nie wrzucam do zmywarki, nie wrzucam do szuflady z nożami, gdzie ostrze później się obija. One po prostu są zadbane i zawsze odkładam tu na magnesik i sobie wisi. Czym ostrze? Słuchajcie, jeszcze nie byłem nigdzie na profesjonalnym ostrzeniu. Mam ten nóż, nie wiem, dwa, może trzy lata i używam tylko i wyłącznie stalki. Przejadę kilka razy i wystarczy. To jest zadbany nóż. I nie ma tu żadnej, słuchajcie, mecyi. Jak się dba, tak się ma. I pokrojoną łopatkę przekładam do osobnej miski. Kawałek karczku. Kolejny kawałek łopatki. Oczywiście całą listę składników znajdziecie w opisie filmu. Dobra, mięso mam pokrojone. Teraz musimy je przyprawić solą. I w tym celu do odważonego boczku wsypuję odważoną sól. Na kilogram mięsa ja dodaję osiemnaście gramów soli. Peklo soli, bo to jest peklówka. Dokładnie mieszam i uciskam w glinianym garnku.
I teraz drugą część mięsa robię tak samo i tutaj mam osobno odważoną peklówkę. Dokładnie wyrabiam, żeby warstwy mi się nie pokićkały, zaznaczam sobie wędliniarskim sznurkiem. I przekładam łopatkę. Dobrze uciskam. Słuchajcie, nakrywam i wkładam do lodówki na trzy dni. No i minęło sobie trzy dni, jak moje mięso zostało zapeklowane i jest już gotowe do dalszej obróbki czy do dalszego działania. Zobaczcie, ono sobie pięknie zmieniło kolor. Zresztą za chwileczkę Wam pokażę, bo, bo musimy to za chwilę zmielić. Ale pierwsze co zrobimy, to namoczymy jelita baranie. Zobaczcie, ja tutaj mam zasolone takie, kupiłem. W necie można kupić lub w jakimś sklepie, gdzie, gdzie to prowadzą. Ja wpisałem jelita baranie i mi wyskoczyło i po prostu kupiłem w jakimś internetowym sklepie. I teraz takie jelita, słuchajcie, musimy namoczyć. One muszą się moczyć około trzech godzin, słuchajcie, w letniej wodzie. Tutaj mam letnią wodę i zalewam. I słuchajcie, yy, tak gdzieś w połowie moczenia się wymienię yy, wodę ponownie. To odstawiam. I teraz bierzemy się za nasze mięso. Mięso, tak jak już wspomniałem, będę mielił na dwóch sitkach. Yy, Boczek i ten kawałeczek karkówki będę mielił na oczkach yy, drobnych. cztery milimetry lub trzy, jakie mamy w maszynce. Te nie całkiem makowe, tylko te średnie, a yy, łopatkę na ósemce, na oczkach numer osiem, czy na ośmiu milimetrach, o może w ten sposób. Więc jedziemy z koksem. Zobaczcie, jakie mięso jest czerwone. O, tu Wam pokażę. Pokażę. O. Ono pięknie jest zapeklowane i, i jest bardzo delikatne, mięciusieńkie. W ostatnim e, filmie, gdzie robiłem kiełbasę, e, odniosłem się co do peklosoli. Ja po prostu mm, uważam, że mniej zaszkodzi mi peklosol niż e, tej peklosoli bym nie dał, bo słuchajcie, jad kiełbasiany jest, jakby to powiedzieć, no, bardzo niebezpieczny. A to jest wyrób taki, e, który będzie później suszony. Ogólnie kiełbasy, wędzonki, peklosól powinniśmy dodać. Dobra, wędzimy. Yy, yy, mielimy. Aha. Najpierw łopatka.
Łopatka zmielona, teraz zmieniamy sitko. O kurde. I kręcimy boczek. Mięso mamy zmielone, więc teraz musimy je połączyć i przyprawić. Dobra, teraz zrobimy przyprawę do kabanosów. Żeby zrobić przyprawę, będziemy potrzebowali dwie łyżki cukru, do którego wrzucam piętnaście gramów pieprzu ziołowego. To jest taka pikantna, lekko pikantna mieszanka różnych ziół. Będzie bardzo aromatycznie, ale tego aromatu jeszcze jest zbyt mało, więc w moździerzu rozetrę połowę gałki muszkatowej, o takie, takiego orzecha. Dorzucam cztery goździki. Słuchajcie, kabanosy mają to do siebie, że mają lekko korzenny smak, aromat. A goździki są bardzo aromatyczne. Można dodać troszeczkę kminu rzymskiego, ale nie dużo. O tyle na łyżce. To jest, słuchajcie, dla smaku, indywidualnie. Najważniejsza to była sól. Czarnego pieprzu nie będę dodawał. I dorzucam to do miseczki. Sypiemy przyprawę. Tutaj mam bardzo zimną wodę, którą będę również dodawał, ale stopniowo. I wyrabiamy. I tak wymieszane mięso odstawiam też mniej więcej na jakieś trzy godziny, do momentu, aż y, będą odmoczone jelita. A więc czekamy. No i dobra, teraz będziemy napełniali nasze jelita farszem i dalej robili nasze kabanosy. W tym celu na tulejkę, zobaczcie, to jest taka cienka tulejka specjalna właśnie do cienkich jelit. I, i lecimy. Napychamy naszą tubę. Ja to tak dobrze rzucam, żeby pozbyć się nadmiaru powietrza. Pierwsze, co musimy zrobić, to wypchnąć powietrze. Jeszcze nie zawiązujemy, widzicie? Zobaczcie. Farsz musi dojść do końca i teraz robimy supełek.
No i moje kiełbaski są napełnione, zobaczcie, yy, zrobione z wielkim trudem, co prawda, bo naprawdę trafiłem na dziurawe jelita. I teraz zawieszamy na patyki i za chwileczkę spotkamy się przy, przy wędzarni. Kiełbaski już sobie wiszą w wędzarniku, zobaczcie. Tu wam pokażę tak ładnie. Wyglądają już naprawdę apetycznie. No ale teraz, żeby dokończyć wędzenie i żeby to było naprawdę tak, jak być powinno, one muszą tak osadzone powisieć dwie trzy godziny bez dymu na wysokim przepływie powietrza. I właśnie włączę tutaj sobie wentylatorek, który mam dołączony do wędzarni. Zobaczcie. O, tutaj go tak wciskam i prąd i zasuwa. Przymykam drzwi i za dwie godziny gdzieś mniej więcej, może trzy godziny, zobaczę. One muszą być po prostu całkowicie suche. Spotkamy się ponownie. A ja idę kawę wypić. Co mam do roboty? Poczekam chwilę. Pogoda piękna, może się wyłożę, słuchajcie, w koszu koło domu, takim wiszącym i poodpoczywam chwilę. Dobra, do zobaczenia później. No dobra, moje kiełbaski są osuszone, zamontowałem, zobaczcie, yy, zamontowałem już generator dymu. O, on tutaj sobie jest, o. Nasypałem zrębki, zrębki yy, są czereśniowo-bukowe. Będzie piękny kolor i fajny aromat. I więc teraz tak, temperaturę ustawiam na pięćdziesiąt stopni. O. I dwie godziny.
Mamy dwie godziny. Temperatura ustawiona jest na pięćdziesiąt stopni, temperatura zewnętrzna w tej chwili jest piętnaście stopni, ale tym się nie będziemy przejmować. Włączamy grzałki, generator dymu. O, tu już wszystko faluje, zobaczcie, pięknie chodzi. Temperatura jest na pięćdziesiąt, zewnętrzna w tej chwili w wędzarni czternaście stopni i zamykam i czekamy dwie godziny. Po dwóch godzinach podniosę temperaturę do siedemdziesięciu pięciu stopni i będę wędził przez pół godziny, a następnie osuszał przez trzy dni. Tak się robi, kochani moi, kabanosy. No i moje kabanosy są gotowe, zobaczcie. Wygląda to po prostu obłędnie. Jeszcze tak wam pokażę. O. Są suche i są kruche. Zobaczcie, o. Prawdziwe domowe wyroby. Wygląda niesamowicie. Zobaczcie, jaki mają fajny kolor, bo wędziłem bukowo-czereśniowym drewnem. Ja wiem, że przy tym roboty trochę było, słuchajcie, ale warto. Satysfakcja jaka, że w domowych warunkach sobie zrobiłem takie pyszności. Zobaczcie. Zajmuje to trochę czasu, no bo musi zająć. Ale wiem, co dawałem. Widzicie? Zobaczcie, jak się łamią. Są kruchutkie. Mm. Niesamowite. Podobne jadłem kiedyś w dzieciństwie. Takie, takie porządne kabanosy, które było ciężko dostać. Wow.
Mm. To nie to, co teraz zapakowane w tych foliowych woreczkach malutkie jakieś, cholera wie, co tam jest dane, kabanowe, wieprzowe o smaku baraniny albo o smaku ryby. No, warto psi- przyłożyć, spędzić trochę czasu i cieszyć się takimi wyrobami. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, to nic nie kosztuje, a mi pomaga się rozwijać. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mm.